Chciałem w imieniu własnym, całego Ministerstwa Obrony Narodowej, całej wspólnoty Wojska Polskiego, ale myślę nas wszystkich, rodzinie, najbliższym, przyjaciołom, złożyć wyrazy najgłębszego współczucia, wyrazy uszanowania dla najbliższych, łączenia się w bólu, modlitwie. Chciałem tym wszystkim, którzy znali wspaniałego naszego pilota, przekazać te wyrazy szacunku i współczucia. Na miejscu wypadku przybyli, tak jak przedstawił pan rzecznik Sejmu, dowódcy związani z lotnictwem, dowództwem generalnym, Biuro Bezpieczeństwa Narodowego. Na bieżąco jest informowany premier, prezydent Rzeczpospolitej. Wszystkie procedury zostały uruchomione. W wyniku tego wypadku nikt nie został inny poszkodowany na ziemi, z obecnych na ziemi. Nikt postronny nie został poszkodowany. Służby lotniskowe, w tym lotniskowa Straż Pożarna, zarówno wojskowa, jak i cywilna, przybyła na miejsce. Jeszcze raz dla całej rodziny lotniczej, dzisiaj święto lotnictwa. W tym dniu wyrazy głębokiego współczucia z powodu straty niepowetowanej jednego z najlepszych polskich pilotów. Cześć jego pamięci.